Hej, witam na moim kanale, to jest Omoda 5, o którą pytaliście. Zapraszam na prezentację. Słuchajcie, tak wyglądają klucze z samochodu. Zacznę może od wnętrza, dlatego że bagażnik jest tutaj mało istotny, a wnętrze bardzo mi się podoba, dlatego przejdźmy od razu do konkretu. To są kluczyki, tak jak pokazywałem wcześniej, Omoda, są jeszcze w folii, ale chyba widać. Mamy tutaj trzy przyciski, a właściwie cztery. Otwieranie samochodu, otwieranie bagażnika, zamykanie samochodu. Sprawdźmy najpierw jak zwykle pasowanie elementów, czyli zaczynamy od klamek. Dużo miejsca na dłoń. Lekki, wyczuwalny ruch, ale jest ok. O, jest zamykanie, takie niewidoczne, ale jest. Dobra, otwieramy drzwi. Sprawdzimy jakość wykonania. Górna część wykonana jest z miękkiego materiału, to mi się podoba. Tutaj jest twardo, tu jest twardo. Tutaj taki chrom, powiedzmy, w kolorze lekko złotym. Ładnie to wygląda. Fajna klameczka, tu takie pseudo drewno. Podłokietnik, który nie jest zbyt szeroki, zbyt długi, ale jest taki 2 mm pianki to wszystko. Mały schowek i uchwyt oraz kieszeń dolna, całkiem przestronna. Fotele, tak jak widzicie, bardzo ładnie wykonane. Naprawdę klasa. Też widać, że tutaj na szerokości barków mamy bardzo dużo miejsca. Trzymanie boczne jest miękkie, szerokie. I o wrażeniach powiem Wam, jak już usiądę w tym fotelu. Oraz siedzisko całkiem przestronne i regulacja elektryczna. Duży tunel środkowy, łącznie z dużą półką. Tutaj mamy gniazdo 12 V. Coś ale w plusie jak w poprzednich generacjach. Dobra, wchodzę do środka. Dobra, słuchajcie, jestem w środku Omody 5 i powiem Wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem. Pierwsza sprawa, siedzenia są mega wygodne, mega dopasowują się jakby do moich pleców. Pomimo tego, że to trzymanie boczne jest całkiem szerokie i duże, to jednak miejsca jest naprawdę mnóstwo, również na wysokości barków. To jednak było również, chociaż ja preferuję zagłówek, który byłby bardziej regulowany tutaj w tym miejscu, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. Dobra, zacznę jak zwykle od ilości miejsca w samochodzie, a następnie pokażę Wam widoczność, jaka jest wokół mnie i pokażę całe wnętrze. Pójdę do tyłu, pokażę bagażnik i tyle. Dobra, lecimy. Tak więc fotel kierowcy jest obniżony najniżej, ja mam 93. Dla tych, którzy wiedzą, którzy nie wiedzą, to już się dowiedzieli. Zapraszam przy okazji do subskrypcji mojego kanału. Nad głową mam tak równe 5 palców. Tutaj przed nogami również całkiem przestronnie. Z tej strony ten tunel środkowy jest bardzo wysoko zabudowany, jest twardy, to jest plastik, ale mieszczę się i tak naprawdę no mógłbym tak podróżować. Jeżeli moja noga spoczywa tam na tym Podnóżku, no to w tym momencie jest całkiem ok. Kamera znajduje się na wysokości moich oczu i tak jak to widzę dookoła. Ok. Tutaj z tyłu słupki C, no wiadomo, są masywne, grube i tutaj za dużo nie zobaczymy. Na pewno jest kamera cofania, ale to o tym się za chwilę przekonamy. Słupki A bardzo wąskie, nie utrudniają widoczności. Lusterka mogłyby być troszeczkę większe w mojej opinii. Takie dwa małe boczne okienka po bokach. Tutaj dramat, za nisko, za szeroko i taka to widoczność tylko. Chociaż sam samochód jest w miarę szeroki, tak więc tutaj, no, tutaj nie ma problemu w tym miejscu, o, w tym miejscu, ale tutaj już jest tak naprawdę, zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Bardzo mi to ogranicza widoczność. Pod szybie wykonane jest z takiej gumy. Jest to, słuchajcie, jakby twardy plastik, ale jest to guma, czyli ok. Tu jest twardy plastik. Kierownica wykonana jest z takiej, wykończona jest skórą taką sztuczną, ale bardzo przyjemnie trzymającą się w dłoniach. Wypukłości, czyli moje ulubione dziadostwo, jest minimalne. Jest dużo piano black, którego nie lubię, no ale się mówi trudno, tutaj to naprawdę jest aż za duże są te przyciski w tym miejscu tutaj, moim zdaniem. Tu piano black również trafiło tutaj, zobaczcie na manetki. To mi się nie podoba. Jest tutaj, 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 no wzdłuż całego, czy też wszerz całego samochodu. Kierownica oczywiście multifunkcjonalna, napis Omoda, ścięta na dole, tu troszeczkę takiego jakby chromu, ale takie dziwne jest, to może to nie jest nawet plastik, może jakiś metal, chociaż brzmi jak plastik. Sensor, jeden ekran, drugi ekran, odpalmy samochód. Tak to wygląda, tak wyglądają zegary przed Wami, wszystkie potrzebne informacje, dużo funkcji, mnóstwo, naprawdę mnóstwo funkcji, nie będę się nad tym rozwodził, ale powiem Wam tylko tyle, że w tym samochodzie są funkcje, które są głównie zarezerwowane do samochodów bardziej zaawansowanych, czy też droższych. Dobra, też zobaczcie, tak to wygląda tutaj. Tak rozpoznaje kamera samochody obok nas, z tym, że ten samochód się porusza, a tak naprawdę to jest z boku, z tej strony nie ma żadnego samochodu, znaczy one są, ale one wszystkie są zaparkowane. O, w ten sposób to wygląda. Tutaj macie odległość do ustawienia. No i ta wentylacja, która całkiem fajnie wygląda. Zobaczcie, tak wygląda grafika wentylacji. Proste, bardzo proste menu. Tutaj jest chłopak do naszej pomocy, możemy do niego sam sobie mówić. Podejrzewam, że to będzie na zasadzie Hello, Omoda.
Yes, I'm here.
What is the weather today in New York?
Say that again?
What's the weather today in New York City?
One more time. Try saying, call, or play music.
No właśnie. <laughs> Nie chcę przestać. Dobra, to nie działa tutaj tak jak w moim samochodzie, który Wam pokażę w najbliższych tygodniach. Jest to samochód elektryczny.
Sorry, I don't think I can do that.
Ok.
What's up?
Nie chcę ciebie już, nie chcę ciebie już, wyłącz się. Tak czy inaczej, wracam do mojego samochodu. Tam mogę spytać tego chłopka takiego na ekranie, czy też jakby sztucznej inteligencji na tę pogodę w Nowym Jorku i ona mi odpowie o tej pogodzie wszystko to, czego ja potrzebuję. Tutaj niestety tego nie ma, to jest taka prosty interfejs, no ale jest. Ok, jestem w domu, tak więc tak, wszystkie tutaj aplikacje, które są tak naprawdę niezbędne. I to nam tak naprawdę wystarczy, nic więcej tutaj nie jest potrzebne, ale nie ma Apple CarPlay, albo jeszcze nie ma, albo nie ma, jest za to Android. Dobra, poniżej mamy nawiewy wentylacyjne, mamy klimatyzację, panel klimatyzacji, który niestety jest dotykowy i nie znajdziecie tutaj ani jednego przycisku fizycznego, a szkoda. Z tej strony, czy też poniżej, takie coś, co zbiera brud, włosy i jest to niepraktycznie wykonane, w złym miejscu, zabiera dużo miejsca. To jest miejsce na klucz, a tutaj na telefon. Następnie joystick do zmiany biegów, który naprawdę fajnie wygląda, dobrze zaprojektowany. O, tu jest mode, jaki mamy, normal mode, zobaczcie, driving mode normal, sport i eco. Bardzo ładnie. Ok, następnie mamy parking elektryczny, auto hold, dwa miejsca na napoje, takie ciasne, bardzo miękki podłokietnik, ale niezbyt długi, no bo to nam tutaj zabiera miejsce. Otwierany i pod spodem mamy dużą, dużą przegrodę, czy też duży schowek. Schowek przed pasażerem jest bardzo głęboki, może trochę wąski, ale naprawdę jest bardzo głęboki i zobaczcie, tylko takie coś, nic więcej, czyli to starczy. I tak większość tych książek nikt nie czyta. Fotele, jeszcze raz wrócę do tych foteli, zobaczcie, bardzo fajnie wykonane, mnóstwo miejsca na plecy, pomimo tego, że to trzymanie boczne jest duże, to jednak jest tutaj mnóstwo miejsca na plecy. To mi się podoba. Dziwnie otwierane lusterko w daszku przeciwsłonecznym w ten sposób. No dziwne to jest, to powinno się otwierać do góry. No jest takie coś. Okej, niech jest. To jest takie mięciutkie, zobaczcie, to wystarczy lekko nacisnąć, to odskakuje. No i tutaj nasze światło jeszcze o LEDowe. Tak wygląda kamera cofania. Linie współpracują z nami, ale jakość jest taka, powiedzmy, średnia, średnio zadowalająca. O, tak to wygląda. Tutaj nie mogę bardziej wam pokazać, ponieważ mam tu już ścianę za sobą. O właśnie, i tak to wygląda. Są czujniki, jest kamera i tyle. No dobra, słuchajcie, i to tyle, jeśli chodzi o Omodę 5, o wnętrze z przodu. Idę do tyłu, potem bagażnik, maska i tyle. A w ogóle jak wsiadłem do tego samochodu, to powiem wam, że długo szukałem przycisku start-stop i myślałem, że to jest ten przycisk. <laughs> No bo zobaczcie, z mojej perspektywy oczywiście jest schowany jak w każdej Kii, a ten przycisk jest tutaj taki podobny trochę do Mercedesa. Dobra, kończmy zabawę.
Dobra, słuchajcie, jestem wewnątrz, czy też z tyłu Omody 5 i teraz tak, zacznę może od głowy. Tutaj nad głową tak na prawie bym powiedział, że trzy palce mogłyby się zmieścić, to jest ok, ale niestety tutaj siadając sam za sobą, 1,93 m i zobaczcie, no wygląda to w ten sposób. Bardzo ciasno tutaj na stopy, fotel jest obniżony najniżej, tak jak mówiłem wcześniej. No i na miejsca tak na nogi, no to tak nie za bardzo. Mam tutaj jedną kieszeń, drugą kieszeń, USB zwykłe, mamy tutaj nawiewy, haczyk, uchwyt, haczyk, uchwyt, zero dodatkowego oświetlenia. Mamy tutaj miękki podłokietnik, dwa miejsca na napoje. No i tak bądźmy szczerzy, ta kanapa tak wydaje się z zewnątrz na taką naprawdę obszerną, wielką kanapę, a tak naprawdę to no, zobaczcie, dwa takie Mariany jak ja i tu już trzecia osoba nie wejdzie, czy nawet dziecko. Tak więc dwie cienkie osoby, jedno dziecko to ok, a tak normalnie no to na dwie osoby też niższe, chyba że kierowca byłby niższy. Drzwi, górna część wykonana jest z miękkiego materiału, reszta tak samo jak z przodu, tu jest plastik, tu jest plastik, tu jest miękko. Podłokietnik sprawia wrażenie, że jest troszeczkę dłuższy i mniejsza przegroda, czyli standard w tego typu samochodach, czyli z tyłu, o w ten sposób. Dobra, idźmy do bagażnika. Nigdy nie mogę tego znaleźć, ale jest ok, mamy. Niektóre wersje posiadają elektronicznie otwierane, niektóre mają manualne, tak jak ta wersja. Ilość litrów widzicie na swoich ekranach, ja Wam pokażę, co jest wewnątrz. To już mi dwa razy spadło. To jest takiej marnej jakości półeczka, taka półeczka, na którą najlepiej nic nie kłaść, o, tak bym powiedział. Według mnie. Macie tutaj tak, płaską podłogę, gniazdo 12 V, jedno podświetlenie LEDowe, za to to się chwali. I ta podłoga to jest bardzo ładnie wykończona. Bardzo przyjemne to jest w dotyku. Nie ma żadnej kieszeni bocznej, double floor. To jest tutaj naprawdę solidnie wykonane i macie całkiem spory, bym powiedział, schowek na gadżety. Ale co najważniejsze, podnosząc to dziadostwo, nie mamy dziadostwa, tylko mamy koło dojazdowe i za to naprawdę uwielbiam Omodę, ponieważ jest to jeden z niewielu producentów, który dzisiaj ładuje koło zapasowe do swojego samochodu. No, tutaj naprawdę wielki ukłon. Bagażnik jest długi na 81 cm, wysoki na 41 cm. Dobra, tyle jeśli chodzi o bagażnik. Idziemy pod maskę. Ciężka klapa. Trochę się to zagrzało. Ok, mamy 1.6 T GDI. Taki silnik pod maską. Wszystkie dane widzicie już na swoich ekranach. Ja powiem tylko od siebie, że jest tutaj naprawdę mnóstwo miejsca i bardzo duża bateria 12 V. No naprawdę robi to wrażenie. I mamy teleskopy. Zobaczcie, tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, i to tyle jeśli chodzi o Omodę 5. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie. Wiem, że ten samochód jest mega popularny w Polsce, ma takie duże ciśnienie. Nie wiem, skąd to się wzięło. Może dlatego, że ta kwota Za kwotę, którą Omoda oferuje ten samochód, można nabyć naprawdę całkiem dobrze wyglądające auto, dobrze wyposażone, z silnikiem benzynowym, jak ktoś lubi, i na pewno mnóstwo znajdzie się chętnych na ten samochód. Ja już widziałem kilkanaście takich samochodów na drodze Wielkiej Brytanii. To jest producent chiński, który wszedł z wersją spalinową i wersją elektryczną, którą również zobaczycie na moim kanale, i moim zdaniem zrobił to w bardzo dobry, taki naprawdę cwany sposób, bo jeżeli nie elektryk, to ludzie przyjdą po benzynę. Jeżeli nie po benzynę, pójdą po elektryka, a dużo Chińczyków wchodzi tylko i wyłącznie z napędem elektrycznym i to jest moim zdaniem błąd, szczególnie w Polsce. Dobra, słuchajcie, i to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie, czy wam ten samochód się podoba, czy już zamówiliście, czy też chcielibyście jeździć takim samochodem. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę, dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.